Cześć kochani, witajcie w nowym filmie na moim kanale i dzisiaj cofniemy się trochę w czasie, ponieważ na YouTubie jestem już, można powiedzieć, 10 lat. Ten kanał prowadzę od 8, 9, a wcześniej również prowadziłam kanał z siostrą, więc w sumie 10 lat. Woo! Warto zatem właśnie czasem sobie powspominać i zobaczyć, jak to się wszystko zaczęło. Także obejrzymy sobie moje pierwsze filmy, stare filmy, te filmy, które mają największą liczbę wyświetleń na moim kanale i te, z których jestem najbardziej dumna, oraz te, które przyczyniły się do różnych niepotrzebnych sytuacji. Więc zaczynamy. Kiedyś była taka opcja na YouTubie, że można było sobie posortować swoje filmy od najstarszego do najbardziej teraźniejszego, ale nie widzę już takiej opcji, więc zrobimy może od najpopularniejszego. I najpopularniejszym filmem na moim kanale jest Jak szybko zapuścić długie włosy. Słuchajcie, seria Jak szybko była kultowa. Uwielbiałam tą serię i jestem z niej mega dumna. Dlatego może zaczniemy od tego filmu właśnie, który przyczynił się do mojej popularności. No i ma aktualnie 3,5 miliona wyświetleń. W ogóle te wszystkie filmy, milion, prawie 2 miliony, później milion, milion, to są dla mnie takie liczby, których wcześniej ja w ogóle nie zauważałam. Ja sobie nie zdawałam sprawy, jaką to ma popularność. Naprawdę, dopiero teraz to widzę. Więc zacznijmy od pierwszego filmu.
Hej, hej! W tym odcinku poznacie 10 moich zasad, jak szybko zapuścić takie włosy.
Jaki montaż!
Musicie o nie przede wszystkim zadbać, bo nawet jeśli włos rośnie, to się kruszy, łamie lub wypada, a wy narzekacie na te krótkie włosy.
Jaka to jest jazda!
Szybkość ich jest kwestią indywidualną, która zależy od wielu czynników. W dużej mierze jest to genetyka. No
Mam nadal takie piękne włosy. W ogóle co pierwsze zwróciło moją uwagę, to to, że ja w ogóle nie dbałam wtedy o estetykę. Teraz mam trochę <laughs> w drugą stronę zaburzone, natomiast wtedy widzę, że ten montaż taki słaby, bo to wiecie, początki, zero makijażu, zero jakiegoś takich oporów przed tą kamerą. Po prostu byłam w 100% sobą, robiłam głupie miny, i nawet to jest takie, wiecie, zmontowane tak średnio, no ale każdy jakoś zaczynał.
ale średnio jest to od 1 do 3 cm miesięcznie. Mi na przykład włosy rosną bardzo szybko. Zatem przychodzę Wam z pomocą.
Nadal mi rosną bardzo szybko.
Po pierwsze, cięcie.
Na ten temat słyszałam wiele opinii, no bo czy to nie paradoks, że musimy obcinać końcówki?
Włosy rosną od głowy!
Nie pamiętam, kiedy ja ostatnio podcinałam swoje końcówki. Ale tak, fakt, na początku rosły jak szalone, ale w pewnym momencie chyba przestały. I dlatego już od pewnego czasu są stałej długości. Włos na końcu już tak zniszczony, że nie rośnie.
Tak zniszczony.
Dlatego czeka mnie niedługo cięcie.
No trzeba podcinać te końcówki, chociaż ja nadal nie podcinam ich jakoś regularnie.
Po drugie,
Muszę Wam też coś powiedzieć, że ja w tych pierwszych filmach Jak Szybko chyba tego nie robiłam, ale później już robiłam, że się bardziej przygotowywałam do tematu, o którym mówię i robiłam sobie scenariusz i dogrywałam głos, no bo to widzicie, głos jest nagrany oddzielnie, czytając scenariusz. I też w tych pierwszych filmach bardzo się myliłam i tak jakby zamiast sobie przeczytać kilka razy, żeby później płynnie go przeczytać i nagrać, to ja dukałam się, jąkałam, nie wycinałam tego, myliłam kilka razy. To jest takie autentyczne, ale też z drugiej strony razi mnie mega w oko.
w jaki sposób myjecie włosy? Radzę myć włosy już tuż przy głowie, bo mycie końcówek nic nie da, a co gorsza, tylko jeszcze bardziej zniszczy.
No dokładnie.
I pamiętajcie, nie czeszcie włosów na mokro, bo to jeszcze bardziej je zniszczy. Wcześniej najlepiej je wysuszcie.
No, tutaj bym teraz polemizowała, ponieważ włosy niewyczesane wyglądają moim zdaniem dużo gorzej później. W każdym razie, dobra, przejdźmy do kolejnego filmu, jaki tutaj ma jeszcze dużo wyświetleń. Jak szybko wyszykować się rano. Tutaj chyba bardziej już przykładałam się do nagrywania. Lubiłam w ogóle nagrywać te początki Jak szybko, te takie intra jakby. Był mega fun! Jakie paznokcie w ogóle długie! Wow. Widzicie? Zero w ogóle jakichś zahamowań. Dystans 100%.
Hej kochani, witajcie w kolejnym odcinku Jak Szybko. Jeśli wasze poranki wyglądają
Tak. A nie tak. O kurde. Nie no, wyższa szkoła jazdy tutaj już jest z montażem widzę.
a chcielibyście, żeby wyglądały tak, czyli budzicie się wypoczęci, wstajecie bez pośpiechu, pomimo że zostało 15 minut do wyjścia.
Och, tak, cudownie.
Nic trudnego, mam dla was
Ej, czy ja wyglądam tak samo cały czas? Wydaje mi się, że wyglądam tak samo. A to było ile? 7 lat temu? 6, ten akurat 6 lat temu. Wow.
O, a może obejrzymy sobie, jak szybko zrobić przybory szkolne DIY? <laughs> Taki pamiętny film w mojej karierze.
Są ołówki. Ja postanowiłam je obkleić specjalną ozdobną tasiemką w kolorze bieli, czerni i złota.
Dobra, ołówki DIY. Znowu te paznokcie. Może będę miała mega długie paznokcie.
Dzięki temu ołówki wyglądają dużo ciekawiej i oryginalnie.
No nawet spoko to wygląda. Nie powiecie, że nie.
Drugim przyborem jest kolorowy zakreślacz, podkreślacz.
O!
W sklepie do wyboru jest parę kolorów, ale możesz uzyskać kilka w jednym, dociskając na przykład do żółtego różowy i niebieski.
No nie mogę się napatrzeć na te paznokcie, słuchajcie.
W ten sposób uzyskamy tęczowy zakreślacz.
Wow! Wow! Zapomniałam o tym. Ja to miałam łeb do tych trików. Ale to nie było takie, wiecie, proste, hop siup. Siadam i nagrywam, to trzeba wymyśleć, napisać scenariusz, ogarnąć te wszystkie triki.
Kolejnym pomysłem jest ulepszenie spinaczy do organizacji różnych rzeczy.
No po co ulepszać? Spinacze są akurat same w sobie fajne, więc tutaj widzę, że już poleciałam za bardzo, ale ja czekam na ten konkretny trik, a mianowicie na brokatowe nożyczki.
Banalna kwestia. Jeśli twoje nożyczki są stare albo po prostu cię nudzą, użyj brokatowego albo bezbarwnego lakieru do paznokci i posyp je brokatem.
Banalna kwestia. I posyp brokatem, no tak.
Kiedy wyschną, nałóż jeszcze jedną warstwę, bo brokatu przecież nigdy nie za wiele.
Oj nie, tutaj już za bardzo poleciałam. No nie, nie, nie. Na ostrza raczej nie warto posypywać brokatem. To się mija z celem. Jeszcze więcej. <laughs> Nie no, ładne no! Co wy chcecie?
Twoja taśma klejąca
Brokatowe nożyczki są zawsze lepsze niż niebrokatowe. Kiedyś ktoś mi zadał takie pytanie, czy ja żałuję w ogóle tych brokatowych nożyczek. I odpowiedź jest prosta, nie żałuję. Nie żałuję, ja niczego nie żałuję w swoim życiu, bo uważam, że wszystko jest po coś. Poza tym mam też coś na swoją obronę. Powiedzmy obronę. Zawsze jak robiłam scenariusz do jakiegoś filmu Jak szybko, to musiały być, w 99% musiało być 10 punktów, 10 porad na jakiś dany temat. No i zdarzało się tak, że na przykład miałam 8 jakichś dobrych i tak, kurde, ale muszę mieć 10! No wcale nie musiałam, nie? Ale tak sobie wbiłam do głowy. No i wtedy wkładałam jakieś takie niepotrzebne dopychacze, tak jakby. No i może z jednym z takich <laughs> dopychaczy były brokatowe nożyczki, bo już Słodka Ada nie wiedziała, co wymyśleć, nie wiedziała, co tutaj dać jaki punkt, więc dała taki. No i cóż, Te komentarze o brokacie dostaję do tej pory. Bywa, bywa. Kolejna seria to była seria Love Stories. O, wiecie, wszystko co związane z miłością, z chłopakami jest u dziewczyn w większości pierwszorzędnym tematem. Więc ja wiedziałam, no bo w tej serii Jak Szybko nie byłam świadoma, że ona osiągnie taki sukces. Natomiast w serii Love Stories ja już wiedziałam, że ona na pewno się Wam spodoba. Więc może sobie obejrzymy. Jak go poderwać? 10 trików, aby go poderwać. Okej, Ada spec. <laughs> Spec <laughs> w podrywaniu facetów.
Sobie
<laughs> O, z tego intro jestem mega zadowolona. Ono wygląda po prostu, słuchajcie, jak jakiś serial. The way is I love you. No, wracają wspomnienia. Nostalgia.
Hej kochani, witajcie w najnowszym odcinku miłosnej serii
Love Stories. <laughs> O kurde, lubiłam to.
Dzisiaj bardzo przydatny temat, bo powiem Wam 10 wskazówek, jak go w sobie rozkochać.
Chyba bardziej to lubiłam niż Jak Szybko.
Co zrobić, żeby zwrócił na Ciebie uwagę i obdarzył Cię tym uczuciem.
Ale jakie miałam ładne brwi.
Czyli dziewczyny, lecimy na podryw. A jeśli jeszcze jakimś cudem nie subskrybujesz mojego kanału, to koniecznie to zrób teraz, a nie pożałujesz.
Lecimy na podryw. <laughs> Dobra, dawaj mi radę, jak poderwać faceta.
Pierwszy mój trik jest taki, abyś zawsze siedziała przed nim. Czy to w klasie, czy w autobusie. Spróbuj usiąść tak, aby cię widział, aby cię dostrzegł, aby cię zauważył. Bo prawdopodobnie do tej pory tego unikałaś i robiłaś wszystko, aby cię nie zauważył.
No bo jak będziesz siedziała za nim... O kurde.
Jakie ładne włosy.
Piękne.
Która to Ada? Wow.
<laughs> Ej, wiecie co? Ja naprawdę jestem chyba jedną z niewielu osób, znaczy tak mi się wydaje, na świecie, która się śmieje z siebie bardzo. Bo ja ogólnie mam duże poczucie humoru, duży dystans do siebie i no nie wiem, dzień bez śmiania się to jest dzień stracony i ja często się śmieję z siebie, nawet ze swoich filmów, czy to właśnie Słodka Ada, czy The Sisters, The Friends. <laughs> Dinozaury YouTube'a wiedzą, o co chodzi. To ja sobie włączam te filmy na poprawę humoru. I teraz jak widzę siebie, że ja Robiłam się na faceta. To po pierwsze, co ja miałam w głowie? Po drugie, że mi się chciało. A po trzecie, że mi to dobrze wychodziło. Czekajcie, bo ja nawet głos taki robiłam. Muszę usłyszeć jego głos.
Siema.
O, siema.
Wiesz, że idziemy z ziomkami po lekcjach tam, wiesz, na pizzę?
No?
Wiesz, że idziemy tam z ziomkami po lekcjach na pizzę?
O, jeszcze potrafię! Nie no, sztos.
No.
Znaczy wiesz co, ja nie idę.
Nie?
Nie? Nie idziesz?
Nie idziesz?
Nie, ja nie lubię.
A, okej.
No, ale dzięki.
Czy zoba?
No i dlaczego z nim nie polazłaś? Poderwałabyś go tam na tej pizzy. O kurde, no jednak nie, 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 nie. Może jakiś inny. <laughs> Bardzo wam się też podobały filmy, zresztą nadal się podobają, z serii Back to School. I tutaj widzę, że 15 rzeczy, które musisz mieć w plecaku, prawie ma milion wyświetleń. No 700 tysięcy. A to jest bardzo przydatne. Zobaczymy sobie ten filmik. Myślę, że do niego część z was wraca co roku.
I w dzisiejszym filmie poznacie niezbędnik, czyli 15 rzeczy, które powinniście, a wręcz musicie mieć w swoim plecaku.
Musicie. Jakaś ładna byłam wtedy.
Oprócz zeszytów i książek warto, aby w Twoim plecaku znalazł się również planer albo kalendarz, w którym będziesz zapisywać daty ważnych sprawdzianów, wycieczek czy innych wydarzeń. Druga sprawa to pojemny piórnik, oczywiście z całą zawartością. W moim sklepie pink.land
Zajrzyjcie do mojego sklepu pink.land, bo tam teraz trwa promocja. Wszystko o połowę tańsze. Możecie zdobyć te piękne rzeczy.
znajdziecie piórnik w trzech wzorach: marmurowy, w jednorożce oraz we flamingi. Kolejna niezbędna
Cudo. Cudo. Dobra. Może jakiś jeszcze filmiczek z serii Jak szybko, co wy na to? Albo nie, jakiś taki totalnie stary. Tylko jak ja go teraz znajdę? Bo ja pamiętam, że nagrywałam, a może w playlistach. Na swoim kanale mam również playlisty. I tutaj mamy Słodka Ada opowiada, zjada, urody ci nada. Ja miałam taki pomysł, żeby nagrywać właśnie serię filmów o owocach i warzywach.
Cześć, witam Was na moim nowym kanale Słodka Ada. Słodka.
Słodka, słodka, słodka.
Najpopularniejszy owoc w Polsce. Wszystkim dobrze znany, smaczny, pyszny, dostępny przez okrąglutki rok.
Jakie tło.
O czym mowa? Oczywiście o jabłku. Jak mówi angielskie przysłowie, one an apple a day keeps the doctor away, czyli jedno jabłko dziennie
Keeps a doctor away. Ja cię kręcę! A co ja miałam? Coś miałam wam powiedzieć.
Nie, ta seria też była fajna. Właśnie nie wiem, dlaczego ona się nie przyjęła, bo można się tutaj dowiedzieć wielu ciekawych rzeczy. I ja tutaj robiłam opowiada, czyli najpierw opowiadałam o jakimś owocu, później jakieś ciekawostki i później jeszcze chyba przepisy z tym owocem oraz kosmetyk DIY? Poczekajcie, bo tutaj z awokado jest coś. O, jakie intro.
Dziś w naszym domowym spa, w którym
Poczekajcie, bo musimy najpierw zwrócić uwagę, jak mocno się wtedy malowałam. Czy wy to widzicie? Bo wtedy miałam takie spaczone myślenie, że im więcej makijażu, tym lepiej.
wykorzystujemy owoce i warzywa w kosmetyce. Wykorzystamy wszystko, blendujemy. Jedwabiście miękkie i lśniące.
No pokaż. O, maseczka na włosy z awokado.
Nie wygląda to zbytnio atrakcyjnie. A więc tak, maseczkę ja akurat będę nakładać łyżką. Nakładamy na włosy i wmasowujemy zarówno we włosy, jak i w skórę. Ważne, żeby dobrze zmiksować tą papkę, żeby kawałki awokado nie wplątały nam się we włosy, bo słyszałam, że niektóre dziewczyny mają później problem z
Oj. Ale ja widzę, że już się wplątały tobie. No ale ja widzę, że już się tobie wplątały.
Wyglądam jak jakiś zielony potwór albo.
Nacieramy łokcie.
O, awokado też nacieramy łokcie.
Awokado lepiej.
Super. Super, bo wiecie, niektórzy jak wracają do swoich dawnych czasów, to czują takie zażenowanie, takie wiecie, jak ja mogłam to nagrywać? Jak ja mogłam tak wyglądać? O Jezu, dzięki temu jesteś tu, gdzie jesteś. Więc ja w sumie rozumiem, że najpierw musisz przejść <laughs> pewną drogę, żeby znaleźć się na innej. I trzeba popełniać te błędy, żeby właśnie się czegoś nauczyć. Więc wydaje mi się, że to wszystko, co nagrywałam, co robiłam, było mi potrzebne, żebym była taka, jaka jestem teraz. Dobra, ale może jeszcze jakiś ostatni filmiczek. Jak przetrwać okres w szkole?
Czasem bywa tak, że nie masz przy sobie plecaka.
Siedzi sobie i poczuła, że dostała okresu. Więc... <laughs> Boże, skąd ja brałam te pomysły?
Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku Back to School i dziś będzie o miesiączce. W tych dniach najlepiej byłoby nie ruszać się z łóżka, prawda? Ale tak się składa, że do szkoły trzeba chodzić i jak sobie wtedy radzić z tym problemem? Od razu zaznaczę, że to nie jest powód do wstydu. Każda dziewczyna to ma, ale zawsze można za sprawą paru trików.
Dobra, dawaj triki. Jak mam przetrwać okres w szkole? Wkładam sobie tampony do
Ogólnie polecam zaopatrzyć się w taki awaryjny zestaw, w którym powinno się protektor do zamocowania nieproszony, wynażenie.
pojemnika po okularach. Awaryjny zestaw, tak. Tego zdania jestem do tej pory.
Wówczas owiń majtki dużą ilością papieru i udaj się do pielęgniarki.
Widzicie?
Niektóre dziewczyny w tych dniach mają właśnie wrażliwe
Ale co ja chciałam jeszcze zobaczyć? Chciałam zobaczyć to outro, bo tam była też taka pioseneczka, która wszystkich porywała i zawsze dostawałam komentarze, co to za piosenka jest na koniec twojej serii Jak szybko zawsze, więc
Buziaki i do następnego filmu.
pa! And I'm feeling sexy. <laughs> Ojecie. Trochę się wzruszyłam. <laughs> No słuchajcie, mogłabym te filmy jeszcze długo oglądać, ale nie chcę, żeby ten film za długo trwał. Dajcie znać, jak wam się podobał. No i słuchajcie, no <laughs> ciężko będzie przeskoczyć tą moją kultową serię Jak szybko. W każdym razie chciałam wam powiedzieć, że planuję nową serię, która pojawi się, no może się pojawić w każdej chwili, to zależy głównie od mojej weny, bo jakiś pomysł już mam. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może od marca. Nie liczę na jakiś sukces mega, bardziej sukces dla siebie, że na coś w końcu wpadłam. Mam motywację, żeby nagrać kolejną serię i mam nadzieję, że Wam się spodoba i że będziecie ją oglądać, więc słuchajcie, wyczekujcie. Koniecznie dajcie znać, ile już tutaj ze mną jesteście, czy pamiętacie te wszystkie filmy, te wszystkie serie. Zachęcam Was do oglądania i sobie przypomnienia ich, bo to jest naprawdę miłe uczucie. Miłe, ale tak jak mówię, trochę wzruszające, że już to nigdy nie wróci, bo tak. No i tak, no i żegnam się z Wami. Buziaki!
Tonight I'm on my own and I'm feeling sexy. I'm gonna let it all go. I wanna go crazy.